Witam wszystkich w tym krótkim filmiku z kolejnym Moabem. Jest to Moab z G18 bez tłumika, single-handed, jak widzicie, 22 gunstreak. 22 gunstreak? Co ja chrzanię, Boże. Wiadomo, że gunstreak jak MoabFail. <clears throat> Na mapie Lockdown Deathmatch, także coś nowego. Bardzo ładny gameplay. Niestety mecz się skończył, po prostu ktoś nabił szybciej 30 zabójstw ode mnie. Ale flawless fail, także rzadko spotykane, no ale niestety tutaj tak wyszło, a bardzo szkoda. Ale chciałem się o czymś powiedzieć. Mianowicie Call of Duty Ghosts będzie miał lepszą grafikę niż wersje konsolowe. Nie chodzi tutaj o konsolę nowej generacji, gdzie będzie rozdziałka Full HD, będą fajne tekstury i tak dalej. Będzie można w końcu przez jakieś przynajmniej pół roku będą mogły konsole rywalizować z PC-tami. Jednak chodzi tutaj o to, że dla Call of Duty Ghosts zostały przygotowane specjalne tekstury i gra będzie po prostu wyglądać lepiej na PC niż na konsoli. To jest identyczna sytuacja, jaka była w wypadku Crysisa trzeciego, gdzie na konsolach wygląda on fatalnie. Grałem, więc wiem. Zarówno wygląd i wydajność jego była żałosna. No i porównania na YouTubie nie dają, no, nie ma złudzeń, tak, w nich. Po prostu Crysis 3 wyglądał gorzej na konsoli niż Crysis 3 gorzej, niż Crysis 3 na low na PC-cie. Także musicie sobie zobaczyć, jak fatalnie wyglądał Crysis 3 i jaka różnica była w przygotowaniu go na PC, a na konsolę. Przede wszystkim tam było tak, że konsole nie dawały takich możliwości, bo Xbox 360 i PS3 w tym momencie są na poziomie komputera za może 800 zł. Może przesadzam, a może nie, nie wiem. Może więcej, coś koło 1000. Ponad. Myślę, że do 1500 już spokojnie. Także naprawdę słabo. <clears throat> A Crysis 3 wyszedł na konsolę i po prostu było to naprawdę no, złe posunięcie według mnie, no ale było to wymuszone tym, żeby zarobić, tak? Poprzedni Crysis nie wyszedł. Znaczy Crysis 1 nie wyszedł na konsolę z wiadomych przyczyn, bo po prostu by konsole go nie uciągnęły. W tym wypadku mamy konsolę nowej generacji. Call of Duty Ghosts wyjdzie na konsolę starej generacji, nowej generacji, dlatego też jest fajną wiadomością to, że tekstury są przygotowane nawet mimo wyjścia konsol nowej generacji. To oznacza, że Ghost będzie wyglądać lepiej na PC-tach, mimo tego, że wychodzi PS4 i Xbox One, co jest świetną wiadomością oczywiście dla graczy na PC-cie. No, oczywiście dla mnie. Dobra, kolejna rzecz. Moab i jego zagadka w Ghosts. To nie jest Moab ten, który widzieliście w poprzednim filmiku, w którym mówiłem o tym, że jest to Moab. Faktycznie nawet wyświetla się tam logo <laughs> Moaba, ale nie jest to Moab, jest to Kem. Nazywa się tak, nie wiem, jak to po angielsku. Kiem?
KM, nie wiem, jakoś tak dziwnie trzeba to wymówić. To jest Kem i to jest Moab z paczki, dlatego też się zacząłem bać, jak o tym usłyszałem. Jednak nieoficjalne informacje, które mam, mówią, że jest to Moab, <clears throat> który będzie na jednym trybie, nie wiem jakim, i będzie on za wykonywanie zadań mapy, czy coś ten deseń, nie wiem, co to ma być, ale wiecie, może być nowy tryb, który właśnie będzie na tym polegał i ten Moab będzie wypadał z paczki. Jest to możliwe, ale jeżeli to będzie na jednym trybie i tylko na tym trybie, a inny Moab będzie na przykład miał, będzie wymagane do niego 30 zabójstw, tak? Gunstreak oczywiście, to ja nie mam nic przeciwko, szczerze mówiąc, dlatego że, no wiecie, zależy, jaki to jest tryb, tak? Nie wiemy dokładnie, jaki to jest tryb. Po prostu może być to taki tryb, gdzie ten Moab z paczki naprawdę ciężko zdobyć i warto po prostu wykonywać te cele mapy, czy co to tam ma być, nawet nie wiem, żeby tego Moaba zdobyć. Także widzicie, że nie jest tak źle i mam nadzieję, że nie będzie tak, że Moab będzie w każdej paczce. Jeżeli tak będzie, to naprawdę będzie to bardzo niegrywalne Call of Duty, bo wystarczy, że będziemy rzucać sobie paczki. Zobaczcie to, holy shit, bitch! Będziemy rzucać sobie paczki i tyle, tak? I po prostu losować Moaby, co nie wydaje mi się, żeby tak było, bo to byłoby zbyt głupie posunięcie. Chociaż już Call of Duty nas przyzwyczaiło. Także nikt dokładnie nie wie, czy ten Moab będzie, czy go nie będzie. Wychodzi na to, że będzie, dlatego że skoro jest ten Kem, to będzie i zwykły Moab, którego możemy zdobyć po prostu zabijając ludzi z naszej broni. Wszyscy liczą, ja też, że będzie to po prostu wyższy streak niż 25, 24 właściwie. Może być 30, nawet słyszałem wiadomości, nieoficjalne oczywiście, nie chcę tutaj nic mówić, po prostu nie wiadomo, tak? Może to być streak 35, byłoby ciekawie. No i oczywiście fajnie by było, jakby Moab kończył grę, jednak to jest spoko rzecz, dlatego że po prostu, no wiadomo, będzie można wbijać te triple i double, no nie zamierzam, bo ja nie jestem aż takim skillem, żeby triple nabić, ale fajnie było, jakby kończył jednak mecz Moab, to jednak jest, wiecie, takie solidne zakończenie gry, po prostu jeb i koniec. Także widzicie, tutaj mecz się kończy, niestety mój oponent był szybszy niż ja. No po prostu on chyba miał, nie wiem, z czego on strzelał, ACR chyba? Ten, co był drugi, a pierwszy, nie wiem, UMP, nie wiem, nie pamiętam. Chyba, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Tak, UMP dokładnie. No i po prostu zobaczcie, dużo ludzi wyszło i dlatego też Moaba nie wbiłem. Z takiej broni też bym dużo więcej zabójstw zdobył, a miałem tylko pojedynczy G18 bez tłumiku. Dobra, dzięki za oglądanie. Gunstreak 21, Moab Fail na mapie Lockdown, Deathmatch, czyli nietypowo jak na moim kanał, jak na mój kanał. Mam nadzieję, że się podobało i subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi i chcecie się dowiedzieć więcej na temat Call of Duty Ghosts. Oczywiście gameplay jest Ghosts, kiedy wyjdzie Ghosts. To wiadoma rzecz. Dzięki za oglądanie jeszcze.